Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No, stoimy u wrót tutaj Grand Areny. Mamy cały czas wczesny dosyć moment z sezonu czwartego u mnie. Wczesny jest o tyle, że czempionów można podciągnąć do poziomu 90. No i tu jeszcze nie odblokowały nam się ani Champion Arena, ani Grand Gladiator Arena, więc to się pewnie gdzieś tam za jakiś czas wydarzy. No i zobaczmy, jak tutaj wygląda ta zwykła arena, no, która też się nazywa Grand Gladiator. Aż coś mi tu dziwnego wyskoczyło. Tak, obie się nazywają Grand Gladiator Arena, ale tamta jest 3x3. No dobrze, i co ja tutaj zrobiłem generalnie innego, żeby troszeczkę ten odcinek przygotować? Otóż dzisiaj zostawiłem sobie w obronie jednego delikwenta, moją ulubienicę sezonu czwartego. To już tam pewnie jak mnie śledzicie, to wiecie, że dużo poświęciłem, aby ją zdobyć, ale to nie jest istotne akurat, że to ona, tylko że obrona jest badziewna i kiepska i każdy ją może zlać, bo w rzeczywistości w mojej obronie była ta sama drużyna, którą zaraz zobaczycie w ataku. Niemniej jednak chciałem sobie to chyba tutaj troszeczkę ten ranking obniżyć i tutaj właśnie atakują mnie jakieś teamy i sobie łatwo te punkty nabijają. Zobaczymy, jak mi z kolei pójdzie, żeby ten ranking odbudować. Ale w ogóle ten odcinek jest troszeczkę inspirowany tutaj naszą wymianą poglądów na Discordzie, gdzie mamy dział poświęcony właśnie w ogóle Dragonheir i też Raid Shadow Legends, no ale dzisiaj jesteśmy akurat tutaj i tam sobie wymieniamy różne myśli i wpadł pomysł o Grand Gladiator Arenie, czy też w ogóle arenie tej nowej, żeby sobie tutaj troszkę na ten temat porozmawiać. Więc zanim tam będziemy się tłukli, to zobaczmy, co tu się generalnie dzieje, a na Discorda niezmiennie zachęcam, link w opisie i można tam sobie z nami powymieniać różne poglądy, pochwalić się albo zapytać o jakieś porady. Więc zaczynamy tutaj od miejsca pierwszego i powiem Wam mniej więcej, jakie ja mam wrażenia z tej areny. No i to jest generalnie mniej więcej chyba taka Drużyna, która bardzo dominowała tutaj i w zeszłym sezonie, jak ta nowa arena powstała, i w tym sezonie też ma się oczywiście nie najgorzej, gdzie tutaj Aspalta jest właśnie tym zabójcą, tym asasinem, który demoluje przeciwnika jak chce. Czyli mamy drużynę Necro, Aspalta tutaj, że tak powiem, wspierana w Shadow przez Daphne, czasami jest to też Ozul, tutaj jeszcze support w postaci właśnie Torina, no i tank bardzo nieprzyjemny na arenie, czyli Berengar. Ale generalnie chodzi o tą Aspaltę i jej Shadow wsparcie. Jedźmy dalej, tu będzie pewnie podobnie dosyć, no dokładnie chyba ta sama drużyna, więc to jest taka drużyna, która dominuje. Tu mamy troszeczkę znowu inny układ, czyli bardzo nieprzyjemna jednostka, czyli Elesebre, która w ogóle może namieszać w szykach waszych strasznie. Mamy też Garika, która na arenie jest bardzo dobra. Ona tutaj wam poobniża tą energię, że też trudno tutaj, czyli przeciwnik liczy w zasadzie na niezłe zamieszanie w waszych szykach. No, Quesitia, którą ja bardzo lubię, wystawiana zapewne właśnie tutaj na planie na początku, czyli każdy, kto ją zaatakuje, ma na sobie potem Decrease Speed Penalty, Recharging Speed Penalty, dokładnie rzecz ujmując. No i zapewne tutaj akurat Gulende jest tym damage dealerem, on też potrafi uderzyć. No więc widzicie, Necro na arenie rządzi, ale to nie tylko Necro. Kolejna drużyna, również właśnie z Elisibri, więc jakbym ją miał, też bym pewnie ją wrzucił. Kolejny czempion, Lucien, który pewnie gdzieś indziej słabo się sprawdza, ale na arenie jest znakomity. No i tutaj para zarówno Losenia, która tutaj raczej ten frost na wrogach rozprzestrzenia, jak potem Oster, który zamiata to, co rzeczywiście tam jeszcze zostanie. Felosia do obrony. Jedziemy znowu, to chyba właśnie było. Tu mamy podobnie. Tu zwracam Wam uwagę jeszcze na tanka, bo Theodemer razem z Finją to jest kolejny układ, który tutaj może namieszać. No tu jak widzicie też inspiracje tych czempionów u mnie są dosyć duże, więc tak to wygląda. No tutaj pewnie ten Asketius jest też tym głównym damage dealerem. Zobaczmy jeszcze sobie tak pokrótce. O, tutaj jest Finja, no ale tu też ktoś ma Drista. O, jego moglibyśmy zaatakować.
Ktoś nie doposażył go. Jest też właśnie Aspalta, więc tu jest dobry cel, zawsze to warto sobie podglądać. No i Utior już w pełni inspirowany. No tu Chwitar pozamiata, ona nawet nie potrzebuje pewnie tego frostu, uderza tak mocno, że pewnie zniszczy wszystko. No ale widzicie, ci czempioni tacy topowi się tutaj generalnie dosyć powtarzają. O, to jest to, o co mi chodziło, czyli to połączenie właśnie Theodemera z Finją potrafi bardzo dużo wytrzymać. Tu jest właśnie jeszcze Quesitia na dodatek, która to wszystko spowolni, a być może Ripekas tutaj zamiesza na tyle, że rzucając te buffy, że będzie Wam ciężko z kimś takim w ogóle walczyć. Tu jest część drużyn ustawionych w ten sposób, że właśnie oni nie chcą wygrać, tylko chcą przetrzymać walkę, co tym samym daje im zwycięstwo. Więc jeżeli w tej drużynie byłaby tu na przykład jeszcze Felosia, można by powiedzieć, jeszcze jakieś jednostki leczące, rzucające shieldy, no to ciężko się przez to przebić. No więc ja mam oczywiście w jakiś sposób ograniczone zasoby czempionów. Tu jest o tyle fajnie w tej arenie, że po prostu możecie skorzystać z wszystkich waszych zasobów, tak? Z wszystkich waszych czempionów, których macie. Nie musicie tutaj budować w żaden sposób kolejnych czempionów. Wszystkich macie na tym poziomie, jaki ma wasz najbardziej zbudowany czempion. No i to jest moja drużyna, tak w ogóle. Wszyscy ci, których lubię. Agre w pełni funkcję tanka. Zaraz za nią jest no, jeden też z moich ulubieńców, czyli Fathom Down, który tutaj potrafi bardzo przeciwnika zarzucić na Ultimate Attack Penalty, ale tutaj nawet właśnie na tym swoim zwykłym battle skillu właśnie powala i oszałamia przeciwników. No, moja ulubienica z tego sezonu, czyli Astarion, która ma za zadanie w pewien sposób tutaj przeciwnika osłabić, żeby on tutaj szybciej zszedł. Mamy Synarela, który leczy, ale też może potem uderzyć. No, tu drużyna przeciwnika oparta na Thunderbolcie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i Fisa. Fisa jest u mnie właśnie tym, powiedziałbym, głównym damage dealerem, ale ona też ma tutaj właśnie na Ultimate to swoje uderzenie 720% ataku, więc nie jest źle.
Natomiast tutaj jej pasywka też gwarantuje pewną redukcję buffów i debuffów zarówno na moich czempionach, jak i na czempionach przeciwnika, tak żeby im trudniej było wrzucić na mnie debuffy, a mi na przykład nieco łatwiej. No dobra, zobaczmy, jak ta walka przebiegnie. No i tak jak widzieliście, czy tam zdołaliście pewnie zauważyć, zaatakowałem tutaj czempiona, który był najwyżej w stawce i właśnie mogłem go zaatakować. Czyli wymieniam się teraz z nim pozycjami, prawie 100 punktów do przodu. No w sumie to chciałem to sprawdzić, ale zarobek na tym duży też nie jest, więc tak to tutaj wygląda. No i sobie patrzę kolejnych, czyli zaczynam od tego, który jest tutaj najwyżej i którego mogę zaatakować. Dosyć podobna nawet do mnie drużyna, też ma Fisę, też ma Synarela, tutaj opiera się na Burn. No to aż z ciekawości go zaatakujmy. Tu mamy też podgląd, jak oni są ustawieni, czyli wszystko widać. O, w zasadzie to powinienem jeszcze sprawdzać generalnie, jak są wyposażeni, bo pamiętacie tego z pierwszej dziesiątki, który wyposażony nie był. No, zobaczmy z tym Burnem, jak mi pójdzie. Może być tutaj troszkę ciężej. Właśnie lubię też tą Fisę, bo ona tak z tymi manipuluje tymi buffami, debuffami i tak to często tutaj też jest decydujące. No udało się jakoś moi tutaj znowu praktycznie 100 punktów do przodu. I teraz jeszcze o czasie grania, bo tak jak Wam pokazywałem tego gościa, którego gdzieś tutaj widzieliśmy, który nie był wyposażony, no to może to też jest taki powód, żeby właśnie potem on sobie wczyta swoje uzbrojenie i zaatakuje i obroni pozycję, będzie dosyć wysoko. Ja teraz na potrzeby filmu nagrywam go, no, można powiedzieć, w środku całego tego cyklu rankingowego, ale generalnie jeżeli gram tutaj w ogóle w ten sposób na arenie, to raczej atakuję pod koniec, no najpóźniej jak mogę, żeby się tutaj jakoś specjalnie właśnie na koniec dać przeciwnikom mniej czasu, aby mnie zaatakowali. No i tu widzicie, tu znowu jest ta Aspalta, wspomagana tym razem przez tego Taldi właśnie, a nie Dafne na przykład. Bardzo fajna drużyna. Pewnie gdybym miał Aspaltę, też bym próbował coś takiego zrobić. No ale to już omawialiśmy na początku. Tu połączenie tego, czyli znowu nie Aspalta, a ktoś trafił no, ekskluzywną legendę w postaci Ozula i ma też doskonałą obronę właśnie opartą na tym Teodemerze i Finży. No i dobrze, że to się tak złożyło, bo to są przeciwnicy, których generalnie widzę, że raczej byłoby ciężko. O, patrz, a to jest z kolei przykład drużyny, która moim zdaniem tutaj rzeczywiście ma na celu takie bardziej przetrwanie niż no, taką efektywną walkę o samo zwycięstwo w regulaminowym czasie gry. Czyli tutaj jest bardzo dużo obrony, jest właśnie Finja, tutaj jeszcze właśnie z Gatekeeper Staff, która leczy i shielduje, jest Argref, wiadomo, super tank, jest tutaj właśnie nasza Aladia, czyli fuzja z poprzedniego sezonu, która też rzuca shieldy, więc wszystko to ma się bunkrować i Synarel, który również leczy. No on też może zadać obrażenia, bo akurat ten artefakt ma taki, że te obrażenia by zadał. No dobra, i powiedzmy, że jestem w tym miejscu i jakby nie podobają mi się przeciwnicy, więc zawsze no powiedzmy, że tutaj ryzyko przegranej jest wyższe niż te, co poprzednio pojedynki toczyłem, więc zawsze mogę sobie odświeżyć, zobaczyć, czy ktoś inny tutaj nie wpadnie. No tutaj super inspiracje, ale no, możemy nawet się spróbować z nimi zmierzyć. Nie patrzyłem tutaj, o, ale czyż to oni tutaj nie mają właśnie broni na sobie? No zobaczmy. To w takim razie ten pojedynek byłby szybszy. No i chyba jest, bo Krysos spadł dosyć szybko, więc takie rzeczy też się zdarzają. Jak widzicie, poprzednio sprawdziłem tych przeciwników. O, budzili mój respekt. Ryzyko tu porażki było powiedzmy 50 na 50, więc sobie odświeżyłem i jadę dalej. No i tak mniej więcej w tym guście sobie to sprawdzam. Tu znowu to, co Wam opowiadałem, Aspalta plus super obrona. Myślę, że to wystarczy. Dobry przeciwnik. Sprawdzam, kto tu jeszcze ma właśnie jakich bohaterów. Tu znowu oparta właśnie na tym Teodemerze i Finży obrona.
I tak właśnie mniej więcej się to toczy. Jak mi się nie podoba, to sobie robię tutaj zmianę. Oczywiście, jeżeli dojdę tu na przykład do 15 pozycji, to już te zmiany mi nic nie dadzą, bo i tak będą mi się wyświetlała tu przede mną ta pierwsza piętnastka. Więc no, tu już są coraz cięższe jednostki. No zobaczmy, tutaj ten nowy lew, tygrys w sensie też wydaje się dobry, ale przeciwnik ma jeszcze odrobinę tego rzadkiego sprzętu. Mój już jest raczej w większości epicki, może poza runami. Zobaczmy, to oczywiście nie jest jakieś szczególnie decydujące, ale no, też o czymś świadczy, więc zwiększa przynajmniej nasze szanse to, jak przeciwnik ma rzadki sprzęt na sobie, niż to, jakby miał tutaj sprzęt epicki. No na tą chwilę, choć tam pewnie w którymś z poprzednich filmów na Clanbossie już Wam pokazywałem czempionów, którzy mają u mnie legendarne, wypasione sprzęty. Tu kolejna obrona, taka super na to nastawiona, żeby przetrwać, czyli żebyście nie byli jej w stanie zabić podczas całej walki. No i tu, no dobrze, przegrajmy chociaż jakiś pojedynek, zobaczmy, spróbujmy zaatakować. A jesteśmy już na tyle wysoko generalnie, że tak jak mówię, te rerole już w pewnym momencie tracą na znaczeniu, więc wykorzystujcie je, zanim tam dojdziecie właśnie do tej pierwszej 50, 15, 20, cokolwiek. No tu też jest dużo leczenia. Właśnie Fathom Down widziany przed chwilą, po to ma tą kontrolę w dużym zakresie, aby co po niektórych przed tym leczeniem powstrzymać. No i to chyba generalnie tyle. Ja sobie mniej więcej właśnie w tym stylu na tej arenie gram. Jak teraz już zachowam sobie pewnie większość tych, znaczy połowę tych bilecików, tak jak tutaj widzicie. O, wbijmy jeszcze tutaj z tym, którego wcześniej widzieliśmy. Jak widzicie, czempioni, piąty poziom inspiracji, więc wygląda to dobrze. Ach, no tu jeszcze Utiok rzuci właśnie to wskrzeszenie na wszystkich. No ale zobaczmy, jak ten pojedynek przebiegnie. No czasami zdarza się właśnie trafić na... O, chyba jednak tutaj było jakieś w końcu zaskoczenie. Ktoś tam jakiś sprzęt na sobie posiadał, albo oni się tak będą tutaj właśnie co chwila wskrzeszać, zabijając jeszcze tutaj u mnie właśnie Astarion.
A więc na to też się można naciąć, choć nie do końca im to chyba wyjdzie, bo moi już trochę ich zdominowali. I tak jak mówię, jestem w środku dnia, zachowam sobie te 4 żetoniki na następne walki, aby jeszcze pod koniec dnia, bo na pewno spadnę. Zresztą przy takiej obronie każdy też będzie mnie tu chciał zaatakować. Niewiele się tutaj zarabia. Równie dobrze mogę sobie rzeczywiście tą moją obronę wystawić, tą co miałem, aby tą pozycję ochronić. No to taki trochę temat wywołany u nas właśnie na Discordzie. Rzadko odwiedzamy arenę, ale ta nowa arena jest całkiem przyjemna. Troszkę Wam tu pokazałem, jak ja przynajmniej na niej balansuję. Więc dzięki za uwagę, jak możecie, zostawcie łapkę i do następnego razu. Cześć!